All About U dwa to ultraluksusowy jacht motorowy zaprojektowany z myślą o tych, którzy pragną przeżyć niezapomnianą przygodę na Morzu Śródziemnym.
How can I explain her?
Mający aż pięćdziesiąt metrów długości, jacht ten łączy nowoczesną elegancję z klasycznym
A little blue, a little free.
Like our story?
stylem morskim. Dostępny do czarteru dzięki Platin Yachting, każdy moment spędzony na pokładzie All About U dwa staje się wyjątkowym doświadczeniem.
Yes. As beautiful as the oceans. She
Ten wyjątkowy jacht oferuje przestronne wnętrza i najwyższy komfort.
has a never-ending story.
Może pomieścić do dwunastu gości w sześciu luksusowych kabinach.
She whispers your voice in my ears. Yes.
Na pokładzie pracuje profesjonalna załoga licząca osiem osób, która dba o najwyższą jakość obsługi i spełnienie każdej potrzeby gości.
It's about love. It's all about you.
Dzięki Platin Yachting Twoja podróż jest w pełni spersonalizowana i dopasowana do Twoich oczekiwań. Wnętrza jachtu przypominają pięciogwiazdkowy hotel, dwie kabiny główne, jedna V I P i trzy kabiny dwuosobowe, wszystkie z prywatnymi łazienkami, klimatyzacją i eleganckim wystrojem. Każda przestrzeń została zaprojektowana z myślą o luksusie, prywatności i komforcie. Główny salon jest przestronny i jasny, z dużymi panoramicznymi oknami, które oferują zapierające dech w piersiach widoki na morze. Znajdziesz tu wygodną strefę wypoczynkową, jadalnię oraz nowoczesny system rozrywki, idealny do relaksu lub wspólnego spędzania czasu z bliskimi. Zewnętrzne pokłady również robią ogromne wrażenie. Znajdują się tam liczne miejsca do opalania, strefy relaksu w cieniu oraz duży stół do wspólnych kolacji na świeżym powietrzu. Na dziobie jachtu znajduje się bardziej intymna strefa wypoczynkowa z widokiem na otwarte morze, idealna na spokojne chwile. Dla miłośników aktywnego wypoczynku jacht oferuje szeroki wybór sportów wodnych, dwie skutery wodne, dwa siboby, wakeboard, paddleboard, ringo oraz sprzęt do snorkelingu. Dzięki platformie kąpielowej zejście do wody jest łatwe i bezpieczne. Pod względem technicznym jacht wyposażony jest w szybki internet, zaawansowane systemy nawigacyjne oraz stabilizatory, które zapewniają płynną i cichą żeglugę nawet przy większych falach. Z Platin Yachting Charter jachtu to coś więcej niż tylko wakacje, to luksusowy styl życia. Trasy rejsów dostosowywane są indywidualnie, od ustronnych zatoczek po tętniące życiem porty. Dzięki lokalnej wiedzy zespołu masz szansę odkryć najpiękniejsze zakątki regionu, niedostępne dla zwykłych turystów. Czas spędzony na pokładzie All About U dwa to coś więcej niż podróż, to elegancja, luksus i wspomnienia na całe życie.
It's about love. It's all